Słuchajcie, rozbebeszyłam dopiero pierwsze pudełko. Ja trzymam sobie te moje nasiona tak posegregowane w miarę możliwości, oczywiście w takich pojemnikach na, na przyprawy kuchenne. No i co? I rozbebeszyłam pierwszy pojemnik, bo tu czeka jeszcze drugi. A tam mam same dynie. Tu są tylko dynie. Masakra. I powiem Wam, że jestem przerażona, bo tych nasion jest po prostu za dużo. Co prawda ja wszystko uprawiam z tego, muszę się przyznać, to nie jest tak, że ja tego nie wykorzystuję, tylko po prostu nie są to duże ilości i wiecie, i zawsze mi zostaje. I w tym roku kupiłam ile? Chyba tylko pięć paczek nasion i więcej nie kupię, bo po prostu wszystko mam z ubiegłych lat, nie? Także no, sporo tego jest. Dobra, dyni nie wyciągam na razie, bo zobaczcie, ile tego jest. No, przegięcie. Przegięcie, a jeszcze do tego mam w ogóle kwiaty osobno. No i dużo takich jeszcze paczek swoich nasion, nie? Co, co po prostu zbieram sobie sama i, i potem wysiewam. Nie róbcie tego, nie róbcie tego to, co ja.
I jeszcze taka porada, ponieważ ostatnio, no jak już nie kupuje się warzyw, wiecie, w sklepie, to nie ma gumek recepturek i nie ma czym spinać tych nasion, więc wymyśliłam. To są po prostu stare skarpetki, jakieś tam dziurawe po moich dzieciach. Odcinam ten taki, wiecie, ściągacz na górze. No i mam fajną taką, taką frotkę, nie? I teraz na przykład, nie wiem, nie mam czym spiąć jakichś tam moich warzyw. No to sobie biorę i zapinam. I wszystko się fajnie trzyma i jest.
W kolejnych filmach będę omawiać poszczególne warzywa. Postaram się moje najlepsze odmiany polecane Wam pokazać, troszeczkę opisać. No i tyle. Mam nadzieję, że Wam się to przyda. Do zobaczenia, pa pa.